A hejo, witam was serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Dark Souls trzy i tak, ostatnio pokonaliśmy mm, jakiegoś tam Wolnmira, jakiegoś demona, no straszny był troszkę i miał złote pierścienie na rękach, co było jego zgubą. No i teraz musimy iść dalej. A, niech będzie dobra robota. Mm, wiwa dla śmiałość. Jejku, ja czuję, że tu zaraz zginę, ale okej. Okay. Mm, uważaj na wspaniały widok. Okej. Uuu. Przed tą wspaniały widok. Wow. Irithyll w mrocznej dolinie. W mroźnej. Wow. Wait. Mamy te lornetki. Weźmy stąd te użyjmy. Użyj. O. Wow. Ale to pięknie. Nice. Wow. Ten księżyc, ten klasztor jakiś. Wow, dobra. O, idziemy dalej. Mam ognisko. O, jak miło. Bardzo lubię, jak jest ognisko na początek. Nie wiem, jak tu ludzie ginęli. No ale niech będzie. Ja chciałem odpoczywać. A chciałem zobaczyć, jak tu ktoś zginął. Coś ty zrobił głupiego. A, spadłeś. Rozumiem. Zawsze dobra, dobry sposób na śmierć w Dark Soulsach. I tu mamy... Tak, tam mamy iść, a my sobie pójdziemy tutaj. Bezcelowość. Nie tutaj. No cóż. No trudno. Hmm. Wymagana nadzieja. Oho, kamera się zmieniła, boję się, co się stanie. Wow. Cześć. Ciekawe, czy mogę ci z, y, ogon ściąć.
Fuck. Auć. Okej. <laughs> Dobry początek. Hmm, ale kurczę, kolejny boss, u którego nie działa wejście pod niego, bo ma jakieś kolce. Znaczy boss to jest przeciwnik, ale niemniej... Hmm, kurde. Dobra, ale tak czułem, że coś mnie zaatakuje, to więc przebiegnijmy się teraz. Idziesz tutaj? I idziesz. No kurde, chcę się, chcę się zblokować. Nie wiem, coś ty zrobił? Kurde, ale on ma niemożliwe ataki. No kurde. No i on mnie zabił tymi kolcami. Jejku, nie, strasznie jest. Znaczy kolcami, on ma po prostu żebra na wierzchu. Tak to wygląda, flaki mu wypadają. Jejku, nie. Trafiliśmy do kolejnej pięknej lokacji, w której jest wszystko, co mnie zabić. Może nie wiem, pancerz założę wyjątkowo. Dobra, wejdźmy tu sobie. Pójdziemy po te kilka dusz, które mam. Nie wiem, po co ja w ogóle chcę je odzyskiwać. Ale niech będzie. Kurde. <laughs> Dobrze mi poszło za pierwszym razem. Eee, teraz już gorzej. Jakbym za pierwszym razem zginął, to byłoby znacznie lepiej. Eee, no, myślę, że za ostrożnie też trochę do niego podchodzę. Przynajmniej takie wrażenie odnoszę. Mhm. Lokuj go! No. Jejku, jak? Jak ty to robisz? Mm, kurde, no. O, tyle mogę powiedzieć. Mm, no rozumiem, że tego dalej nie mogę używać, nie mogę. Trudno. To próbujemy jeszcze raz, tam zejdzie nam parę minut na tym.
A, ty się po prostu pojawiasz w powietrzu. Czy jesteś zjawą jakąś tylko? To ma sens! Ale patrzcie, jak, na, jak, jak Lila się jeszcze broniła. Nie no, taki, takich jego ataków praktycznie nie jestem w stanie uniknąć, więc załóżmy sobie pancerz. Może być ten. No. Wrócimy do naszego starego wdzianka. Tak, myślę go atakować, jak tylko się pojawi. Ups. No, jak? Jak? Twój łeb był tam, ja byłem tu, ja zginąłem. Hitboxy. Dark Souls. <laughs> Kurde. Nie. Ale dobre było to atakowanie go, jak tylko się pojawił. Więc będę kontynuował. To może miecz sobie zaklnę. Kurde. Znaczy, prawdopodobnie mogę przed nim uciec. Praktycznie chcę go zabić, bo mnie już wkurzył. Jak? Nie no, ale on ma takie hitboxy, że nie unikać ich. Mam nadzieję, że to jednorazowy przeciwnik.
Bo właśnie skończyły mi się estusy. Nie no, ale on ma takie szalone ataki, nie wiadomo gdzie on uderzy. Ja po prostu użyłem całą staminę na to, by go unikać. Nie, podejrzewam, że jak się walczy z tarczą, to on jest banalny, jak większość przeciwników, bo się po prostu w tej miejscu trzyma się tarczę i się od czasu do czasu dźga. A tak to tutaj nie wiem jak go pokonać, ale chwilę, pokonamy go. Co prawda jeszcze nie wiem jak go pokonać, ale zaraz to zrobimy. No, pojaw się tylko. Mendo, o, jak miło. <laughs> Ale nie patrzę na tak. Ja po prostu nie jestem w stanie nic mu zrobić, bo mnie zabija. Ci wrogowie. Może sobie zaklnę broń? No ale nie wiem, czy ulepszenie Uchigatany ma jeszcze sens, jak już ją dostatecznie dziwnie ulepszyłem. A, nie wiem, trzeba znaleźć jakąś broń, której będziemy się fajnie używać potem. Jedną już Uchigatana. Nie powinien mnie trafić. Kurde.
Haha! Nie! Teraz wróci z pełnym życiem, patrzcie. No, ja się oddalę. I on wraca. A nie, dobra, nie ma pełnego życia. Aha. Jest! Padł. Uuu. Prawe oko pontyfika. Dobra, padł. O, ale nie no, to nienawidzę takich przeciwników, bo kurde, on po prostu jeśli byłem przy nim i jeśli on wykonywał atak, to jeśli ja nie wykonałem przewrotu, nawet jeśli nie miał prawa mnie sięgnąć tym atakiem, to ja i tak oberwałem, ponieważ on miał po prostu taki zasięg ataku. Dziwny. Że kłopał paszą w powietrzu, a ja ginąłem. I nie, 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 nie. Co ja dostałem? Hmm. Hmm. No weźmy sobie. Zobaczmy, jak to będzie działać. <laughs> W jakiś szalony sposób będzie zmieniał walkę. Wzmacniał te ataki. O, ale ogólnie bardzo ładnie tutaj jest. Urocze ziemię. Oho. Nie przejdziesz, jeśli nie masz lalki. Jakiej lalki? What? Co pominąłem? Hmm. Bariera. No, otoczyli sobie miasto barierą, no i ja nie mogę wejść, jeśli nie mam lalki. Bo lalka to po, prawdopodobnie tak ekskluzywny materiał w tych ziemiach, że uznali to, że mm, wystarczający po, wystarczającą ochronę, żeby ktoś nie wszedł. Skąd ja wezmę lalkę? Jak może tu gdzieś jakąś ścieżkę pominąłem, coś, cokolwiek? Zabiję drania, ale kurde no...
Hmm. Chwila, wrócimy się do tej, do tamtej może. Hmm. Może tu coś będzie, jakaś informacja, co zrobić, jak gdzie pójść, coś, cokolwiek. Ale chwila, no tak myślę, czy jakieś ścieżki nie ominam, ale chyba wszędzie poszedłem, gdzie musiałem. Nie, czy bagna trochę ten, troszkę tak no, na jolo. Został prze, przeszedł, prze, na jolo przeszedłem.
Welcome home. Speak very well.
Nie to chciałem. O, o chwila, złodzieja nie ma. A nie, jest, tylko tak kuca. A, dobra, może ty masz lalkę.
Ah, how
Mm. Daj popiołu strażnika grobów.
gracious! Passing fine ash thou'st given. Let this ash bestow nourishment. I only hope these new wares content thee. <laughs>
Okej.
Ashen one.
Okay. Dobra, odpocznij sobie przy ognisku, bo nie wiem, czy to trzeba, żeby się asortyment zmienił, czy nie. E, mam fragment kości nieumarłego? Nie, nie mam. No i zobaczmy, czy masz lalkę. Bo jak nie masz lalki, to jest źle.
Ah, how.
Kup przedmiot. Masz żarę, nie wiem czemu rozdzielono na dwa, ale okej. A, lalka, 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 lalka. Masz lalkę? Nie, to jest talizman. No! Mm, łuk kompozytowy. Co moglibyśmy wymienić? E, z naszego łuku. No i masz pancerz. To tam, to... Mm, kupmy sobie to. To się przyda kiedy indziej. Na, na New Game Plus raczej jak będę w kopie może z kimś grał. Kość wiodąca do domu, nie. Nie, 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 nie. Czemu nie masz lalki? Skąd ja wziąć lalkę? Jejku, gro!
Ashen one, be sure.
Hmm. Ty mi raczej nie dasz lalki. Może ty masz lalkę. Kowalu, masz lalkę? Albo nie, chwila, złodziej. Złodziej może mieć lalkę. Złodziej ma różne dziwne rzeczy pod ręką.
Heavens, she was already dead.
A, ty, no tak, płaczesz. A.
Heavens. Heavens.
Kurde, no to... Teraz musisz rozpaczać. Weź, pomógłbyś mi. A.
Ah, 'tis good, wasn't he?
Mm. A ty nie masz rzeczy ogólnie. Dobra.
Pretty be careful. I don't want to seem a... <laughs>
Hmm. Ha, tu nic nie ma. Ty mi nic nie powiesz. Co, co ja mam zrobić? Skąd ja mam wziąć jakąś lalkę? Bo tam miecze są. A, jejku, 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 jejku. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja mam uczynić. Jesteś ty. Ty. Ej. On zginął. Ej, no serio, teraz go znalazłem i on nie żyje? Ej, no, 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 ty, no, no stawaj, no. A, kurde, na nikim nie można tutaj polegać, wszyscy nie żyją, albo są w depresji, albo znów nie mają to, czego potrzebuje i nie, nie, nie. Nie! Hmm. Tak, chwila, bo tutaj ubiliśmy teraz tego, że na stróżu otchłani, to ktoś się pojawił teraz? Nope. Ofiary popiołu władcy. O. A, i nic z nimi nie mogę zrobić. Ej, na razie nic. Hmm. Święty Aldrid. Hmm. Tutaj król, króla będziemy musieli poświęcić, no trudno. Taki jego los. A tu będzie kto? A, Jorn, dobra. Hmm. I ja nie wiem, co ja mam zrobić teraz. No. Serio nie wiem. Hmm. Dobra, sprawdzę sobie, nie wiem, w internecie, gdzie to zdobyć. Albo zapytam się adres pola. W każdym razie w tym miejscu zakończę ten odcinek. Wiem, że troszkę krótszy, krótki on wyszedł, no ale cóż, najwyżej będą dwa odcinki jednego dnia. I tak, więc w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I zapraszam was do kolejnego odcinka z Dark Souls trzy. Bye bye!